Wielu z nas być może wyobraża sobie czasem, że gdybyśmy tylko mieli władzę, to udałoby nam się stworzyć lepszy świat. Ale czy na pewno? W tym właśnie temacie anime Death Note, czyli Notatnik Śmierci, snuje wielowątkową, przepełnioną symbolizmem i poważnymi pytaniami na temat moralności opowieść o starciu dwóch wybitnych umysłów. A zarazem daje wyczerpującą perspektywę na to, co dzieje się, gdy władzę nad życiem i śmiercią dostaje osoba przekonana, że w pełni na taką władzę zasługuje. Sponsorem odcinka jest Letyshops. Materiał zawiera spoilery z pierwszych odcinków serialu Death Note. Opowieść rozpoczynamy, gdy japoński nastolatek Light Yagami znajduje dosłownie zesłany z nieba notes śmierci, opatrzony instrukcją, że jeśli wpiszesz do niego imię i nazwisko jakiejś osoby, mając przy tym jej twarz w wyobraźni, ta osoba umrze. Light jest niezwykle zdolnym i inteligentnym człowiekiem i z początku traktuje znaleziony zeszyt jako kiepski żart. Jednakże już wtedy przepełnia go również pogarda wobec otaczającego go, gnijącego świata, codziennych informacji o ludzkich zbrodniach i byciem otoczonym ludźmi, których istnienie tylko szkodzi społeczeństwu. Z początku ma również wyrzuty sumienia, że w ogóle rozważa, co mógłby zrobić, gdyby jednak notes naprawdę działał. Jednocześnie świadomie nie wierzy w takie bzdury, ale zarazem niezwykle kusi go, żeby na wszelki wypadek spróbować. A widząc w telewizji napastnika trzymającego jako zakładników dzieci z przedszkola, decyduje, że kto jak kto, ale ten człowiek nie zasługuje na to, żeby żyć. I postanawia sprawdzić, czy aby na pewno nic się nie stanie, gdy wpisze jego imię do notatnika. Po czym oczywiście przestępca umiera. A on, siedząc przed telewizorem, ratuje niczego nieświadome ofiary. Po czym do głosu dochodzi natychmiast jego analityczne podejście. Przecież to mógł być przypadek. Musi spróbować jeszcze raz. Teraz rozważa już zabicie kolegi dręczącego słabszych. W końcu jednak rezygnuje, ale tylko dlatego, że dochodzi do wniosku, iż nierozważne byłoby zabić kogoś z własnego otoczenia. I ponownie racjonalizuje przy tym, że są ludzie, za którymi nie tylko nikt nie będzie tęsknił, ale są też jawnymi szkodnikami, wobec których nie ma nic poza pogardą, a pozbycie się ich wyświadczyłoby tylko społeczeństwu przysługę. Co ciekawe, w tych rozważaniach Lighta widzimy bliskie odwzorowanie postaci Raskolnikowa ze Zbrodni i kary Dostojewskiego, gdzie również bohater staje przed możliwością pozbycia się ewidentnie szkodliwej jednostki i ma każdy racjonalny powód, żeby to zrobić. Ale również i tam nie przewiduje on w pełni konsekwencji dla niego samego, jakie za tym idą. Light w końcu używa notesu do zabicia motocyklisty napastującego kobietę, ostatecznie przekonując się, że notatnik naprawdę działa i że dostał on władzę nad życiem i śmiercią każdego, kogo imię i twarz pozna.
Z początku uderzają go wyrzuty sumienia i wątpliwości. Będąc jednak niezwykle inteligentną osobą, bardzo szybko racjonalizuje sobie tę sytuację. Świat wokół niego gnije, a ludzie, którzy się do tego dokładają, zasługują na to, żeby umrzeć. A jeśli tak, to właściwie dlaczego on nie miałby tego zrobić? Dochodzi do wniosku, że tylko i wyłącznie on ma dostatecznie silną wolę, żeby sobie z tym poradzić, dzięki czemu ma pełne prawo to robić i przyznaje sam przed sobą, że gotów jest dla tego celu stracić rozum i duszę. Zaczyna więc zabijać przestępców, żeby oczyścić świat i uczynić go lepszym. I robi to bardzo gorliwie. Wpada niemal w euforię i akceptuje siebie w swojej nowej roli. Pomimo iż dziennik pozwala na sprecyzowanie sposobu śmierci ofiary, Light w większości przypadków pozostawia go jako domyślny, czyli zawał serca. Chce on, aby dzięki temu ludzie zaobserwowali związek między tymi śmierciami i domyślili się, że to nie jest przypadek. Pozostając anonimowym, chce, by świat dowiedział się, że jest ktoś, kto wydaje słuszny osąd i wymierza karę złoczyńcom. Chce, aby ludzie zaczęli się go bać. I stwierdza, że dopiero wtedy ludzkość zacznie zmierzać we właściwym kierunku. I dopiero wtedy będzie mógł stworzyć nowy, wspaniały świat, zaludniony wyłącznie ludźmi, których oceni on jako dobrych i pracowitych, a on sam stanie się bogiem tego nowego świata. A skoro tworzy on nowy, lepszy świat, to przecież każdy, kto próbuje go powstrzymać, musi być zły i zasługuje na śmierć. Dlatego naturalnie Light bardzo szybko zaczyna zabijać nie tylko faktycznych złoczyńców, ale po prostu każdego, kto stoi na drodze jego wizji. Co przy okazji powoduje też jego pierwsze potknięcie i daje dobry obraz tego, że przerośnięte ego i pewność siebie, nakarmione nagłym otrzymaniem władzy, nie trudno tracą równowagę. Naturalnie w dalszej części serii Light przejawia już tylko coraz głębsze przekonanie o swojej wyjątkowości, przez co jego misja warta jest każdej ofiary. Choć oczywiście, o ile dla swoich celów jest gotów manipulować i krzywdzić nawet bliskich mu ludzi oraz jest nawet bardziej niż zadowolony, gdy inni poświęcają się dla jego sprawy, to on sam nie zamierza tego robić bez absolutnej konieczności. Postać Lighta jest bardzo dobrym przykładem tak zwanego kompleksu Boga, w którym to dana osoba jest święcie przekonana o swojej wyjątkowości, wybitnych zdolnościach oraz o tym, że jej ocena jest wyznacznikiem tego, co właściwe, a co nie. Do tego stopnia, że uznaje, iż stoi ona ponad zasadami społecznymi oraz że zasługuje na uprzywilejowaną pozycję. Co ciekawe, postawa taka jest jak najbardziej do zaobserwowania w realnym życiu, zwłaszcza wśród ludzi, którzy osiągnęli już jakiś status społeczny.
Is like I do think of myself as better than, or not better, but like bigger.
This is going sideways, Dust.
There's no good way to say this. I think of myself as like above the average person, so I don't feel like many people could relate to me.
Twórcy mangi, na której oparty jest serial, pomimo iż sami określają stworzoną przez siebie postać Lighta jako diaboliczną, to postrzegają go również jako ofiarę notesu śmierci, której życie zostało zrujnowane przez kontakt z nim. Oraz że w innych okolicznościach Light mógłby wybrać użycie swojego intelektu dla dobrych celów.
To znaczy nasz antybohater zapewne miał predyspozycję do stania się tym, kim się stał, ale nie musiał tak skończyć. A otrzymanie władzy w postaci notatnika ewidentnie go do tego popchnęło. Light jest przekonany, że to dzięki byciu wybitnym i inteligentnym został on wybrany, aby otrzymać władzę płynącą z posiadania notatnika. Uznaje to jako potwierdzenie swojej wyjątkowości, co potęguje jego przekonanie o należącej mu się uprzywilejowanej pozycji. A będąc niezwykle inteligentnym, potrafi on jednocześnie zracjonalizować sobie wszelkie wewnętrzne wątpliwości czy wyrzuty sumienia, które nie wpasowują się w jego wizję świata, znajdując zawsze przemyślane usprawiedliwienia dla realizowania swojej żądzy władzy. Co ciekawe, dobrze obrazuje to obserwację psychologa Jonathana Haidta, zauważającego, że ludzie inteligentni są bardzo dobrzy w wynajdywaniu racjonalnych argumentów, ale głównie takich, które potwierdzają ich światopogląd. Tym bardziej, że oryginalny właściciel notesu ujawnia nam, że to, iż to akurat Light znalazł notatnik, było czystym przypadkiem. Fakt, że dostał on ogromną władzę, wcale nie oznacza, że na nią zasłużył. I jednocześnie uspokaja Lighta, że nie zamierza mu przeszkadzać oraz że z jego strony nie czeka go żadna kara za używanie notatnika. A przynajmniej nie w tym świecie. To, co poruszyliśmy, to oczywiście tylko jeden z bardzo wielu wątków serialu i można powiedzieć o nim znacznie więcej. Jak choćby to, jak ukazuje reakcję społeczną na kogoś takiego jak Light. Od oporu po bierność i strach, aż do fanatycznego poparcia i tworzenia się wokół niego kultów. Jednak być może najsilniejszym przesłaniem z niego płynącym jest to, że jeśli ktoś jest przekonany, że tylko on jeden wie, jak powinien wyglądać lepszy świat, to prawdopodobnie jest to ostatnia osoba, która powinna dostać władzę. Przypominamy także, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest serwis Letyshops, na którym można znaleźć m.in. księgarnie czy dostawców kursów online, a także ponad 2000 innych sklepów, w tym zagranicznych, takich jak Amazon czy AliExpress. Jest to serwis typu cashback, co polega na tym, że proponuje on nam dostawców internetowych, po czym część pieniędzy wydawanych na zakupach online zwraca bezpośrednio na nasze konto. Możemy dodatkowo zainstalować wtyczkę, która będzie przypominać o aktywacji cashbacku na stronach, gdzie możemy z niego skorzystać, a w niektórych sklepach pokazuje również, jak zmieniały się ceny w ostatnim czasie. A dodatkowo od 19 sierpnia trwa wyprzedaż na AliExpress, na której można zaoszczędzić do 80%, a korzystając z Letyshops dodatkowo zwrócić sobie część wydanych kosztów. Linki do zarejestrowania się w serwisie oraz do wtyczki znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.